Nauczanie domowe. 26. niedziela zwykła. Ewangelia według świętego Marka, rozdział 9, wersety od 38 do 48. Tytuł: Jasno rozpoznany przeciwnik.
Apostoł Jan rzekł do Jezusa: Nauczycielu, widzieliśmy kogoś, kto nie chodzi z nami, jak w Twoje imię wyrzucał złe duchy i zaczęliśmy mu zabraniać, bo nie chodzi z nami. Lecz Jezus odrzekł: Przestańcie zabraniać mu, bo nikt, kto uczyni cud w imię moje, nie będzie mógł zaraz źle mówić o mnie. Kto bowiem nie jest przeciwko nam, ten jest z nami. Kto wam poda kubek wody do picia, dlatego że należycie do Chrystusa, zaprawdę powiadam wam, nie utraci swojej nagrody. A kto by się stał powodem grzechu dla jednego z tych małych, którzy wierzą, temu lepiej byłoby kamień młyński uwiązać u szyi i wrzucić go w morze. Jeśli zatem twoja ręka jest dla ciebie powodem grzechu, odetnij ją. Lepiej jest dla ciebie ułomnym wejść do życia wiecznego, niż z dwiema rękami pójść do piekła w ogień nieugaszony. I jeśli twoja noga jest dla ciebie powodem grzechu, odetnij ją. Lepiej jest dla ciebie chromym wejść do życia, niż z dwiema nogami być wrzuconym do piekła. I jeśli twoje oko jest dla ciebie powodem grzechu, wyłup je. Lepiej jest dla ciebie jednookim wejść do Królestwa Bożego, niż z dwojgiem oczu być wrzuconym do piekła, gdzie robak ich nie ginie i ogień nie gaśnie. Jezus reaguje na radykalizm Jana. Wiemy, że oni razem z Jakubem stanowili taką dwójkę wielkich gorliwców i też radykałów we wprowadzaniu Królestwa Bożego we wszystkich wymiarach. Z dużą ofiarnością, ale też z dużą surowością, jak widzimy. I Jezus to powstrzymuje. Gorliwość tak, ale surowość już nie. I w momencie, kiedy apostołowie chcą odcinać kogoś, bo nie należy do tej grupy, Jezus sprzeciwia się takiemu sposobowi myślenia. To, że stanowimy różne grupy w parafii, to, że stanowimy różne duchowości w kościele, to, że stanowimy różne społeczności w środowisku lokalnym, nie oznacza, że mamy się odcinać od siebie. Co więcej, Jezus wskazuje, że nie wolno zabraniać tym osobom działać. Jezus pokazuje, że wierzący którzy gorliwie wyznają wiarę, doświadczają, jak widzimy, cudów, przez ich ręce się one przecież dzieją, ci wierzący mają współpracować, mają współdziałać, mają uznawać, że jeśli nawet ktoś jest w innej wspólnocie, jeśli nawet jest w innej duchowości, to jest sprzymierzeńcem, a nie przeciwnikiem. Ten ktoś, Jezus mówi wprost, jest z nami, nie jest przeciwko nam. I takie myślenie powinniśmy w sobie budować. I takie myślenie powinniśmy w sobie wytwarzać coraz bardziej. I z drugiej strony właśnie to, co Jezus mówi, powstrzymywać się od prób separowania, odcinania kogoś, mówienia o nim źle. I widzimy, że to jest bardzo potrzebne w parafii, w polskim kościele, żebyśmy nie występowali przeciwko sobie jako wierzący. Nie wolno tego robić. Nie wolno mówić źle o tych, którzy, jak to Jan mówi, nie chodzą z nami, chodzą swoimi drogami, innymi ścieżkami, innymi ścieżkami pobożności, duchowości czy zaangażowania. I ten radykalizm Jezus wykorzystuje do tego, żeby pokazać, co należy odcinać. Należy odcinać powód do grzechu. Należy odcinać coś, co może nas sprowadzić na złą ścieżkę. O tak, to należy jak najbardziej radykalnie zwalczać. Jeśli noga pozwala bardziej być szybkim, ręka sprawnym, oko spostrzegawczym, to Jezus pokazuje pozytywne cząstki ciała, a mimo tego Jezus nakazuje odciąć to, co jest pozytywne, ale przestało spełniać taką funkcję. Też ciekawe, że Jezus pokazuje te części ciała, które są podwojone. Mamy dwie ręce, dwoje oczu, dwie nogi i jedną można obciąć. I to jest niesamowite, że Jezus pokazuje radykalizm, ale nie zniszczenie siebie, nie pozbawienie siebie możliwości wzięcia czegoś w rękę. Dlatego Jezus pokazuje, jeśli dla ciebie powodem do grzechu jest komputer, to go zostaw. Będziesz używał innych rzeczy, ale komputer, ponieważ jest powodem, zostaw go. Odstaw. Jeśli powodem grzechu, upadku jest alkohol, to go zostaw. Odłóż go. Będziesz pił co innego. I można wiele tych elementów pokazać, które nam są potrzebne, których używamy, Ale w pewnym momencie musimy z nich zrezygnować. Nawet jeśli byłoby to na jakiś czas. Ale ta rezygnacja, to odcięcie jest konieczne. Jezus mówi, tu nie ma pertraktacji. Tu nie ma zastanawiania się, czy może by się dało, może jeszcze nie. Jezus jest tutaj zdecydowany i radykalny. I my tacy mamy być. Nawrócenie, twoje nawrócenie, moje nawrócenie ma być radykalne. Ja mam odciąć to, co jest powodem do grzechu. Ja mam zadbać o to, żeby nie pojawiała się okazja do tego, żeby mnie ściągnęło coś na złą drogę. I dlatego jest to tak zdecydowany obraz. Odetnij to. Nie miej z tym nic wspólnego. Czasami może to być jakieś przyzwyczajenie, czasami jakaś przyjemność, czasami jakieś środowisko, czasami jakieś zajęcie. Każdy z nas wie, co jest powodem. I to z tym należy walczyć. I uwaga, nie z drugim człowiekiem. I Jezus to przeciwstawia. Odcinaj wadę, odcinaj powód grzechu, a nie człowieka. Jezus, mówiąc o tych podwojonych częściach ciała, które zostają w połowie odcięte, pokazuje, nie chodzi o to, żebyś się zniszczył. Chodzi o to, żebyś wyzdrowiał. Chodzi o to, żebyś nie wpadał w to, co jest złem, sidłem, pokusą, grzechem w końcu. Zostaw to. Odetnij to. Nie miej z tym nic wspólnego. A wtedy będziesz, pomimo tego, że z czegoś zrezygnowałeś, zdrowszy, spokojniejszy, szczęśliwszy i zmierzający do Królestwa Bożego. Razem z twoimi siostrami i braćmi, których nie odciąłeś, ale uznałeś za sprzymierzeńców. Bądź radykalny w walce ze swoim grzechem, a nie z cudzą innością. Niech Ci w tym błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.